Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest moje EDC, czyli cykl programów, w których pokazuję rzeczy, które noszę przy sobie codziennie. Wczoraj upubliczniłem film o nożu z Biedronki ratunkowym i stwierdziłem, że jest beznadziejny, bo nie da się nim ciąć pasów. Dzisiaj sobie to przemyślałem i możliwe, że to nie ten nóż nie potrafi ciąć pasów, tylko ja zrobiłem recenzję trochę nierzetelnie, w trochę zły sposób to testowałem i dzisiaj postaram się to jeszcze raz przetestować. A oprócz tego mały konkurs, ale o tym na końcu. No przeciąłem. Okej. Sprawdźmy ten czarny. No, jednak to jest kwestia techniki. Ten nóż ratunkowy nie jest aż tak zły, jak mi się wydawało. Ale szału też nie ma. Skoro już jesteśmy przy tym nożu i doszliśmy do tego, że jednak w jakiś tam sposób jest nożem ratunkowym, ja go nie będę używał, bo będę miał inny nóż ratunkowy, już niebawem przyjdzie, też postaram się zrobić jakąś recenzję. Ale ten nóż mogę dać jednemu z Was. Zróbmy sobie taki konkurs. Jakie są zasady konkursu? Wystarczy, że wejdziecie na mojego Facebooka, link będziecie mieli pod spodem i zalajkujecie mój profil. Oprócz tego udostępnicie na swojej ścianie film z tym filmem konkursowym. Spośród osób, które to zrobią, rozlosuję jedną, która dostanie ten nóż ratunkowy. Dzisiaj jest 9 czerwca. Powiedzmy, że pracę <laughs> można nadsyłać do 21, czyli to jest niedziela. A najpóźniej 22 w poniedziałek opublikuję zwycięzców. Zwycięzca będzie mógł się ze mną skontaktować i ja ten nóż kurierem na swój koszt wyślę tej osobie, tak żeby mogła jeszcze przed wakacjami zabrać go sobie na biwak i sobie go potestować i zobaczyć, czy jest fajny, czy nie jest fajny. Oprócz tego wyprostuję ten trzonek, naostrzę go trochę, tutaj zlikwiduję ten luz, ale to może pokażę w filmie, w którym będzie ogłoszenie wyników. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Do zobaczenia na szlaku.